Elo siemanko, z tej strony Bogumiłek. I dzisiaj gramy sobie w Mope kropka i o. I no, no i to jest challenge, tylko pustynia challenge i spróbujemy dojść do pterodaktyla. Zobaczymy, czy mi się to uda. Mam nadzieję, że tak. Jestem na U S A West y, trójce. Nie, czwórce, przepraszam, czwórce. Yy, I tu jest tam siedemdziesiąt trzy, czy tam trzy osoby, tak? I w sumie całkiem dużo, bo zazwyczaj na takich naj, najmniejszych serwach to po pięćdziesiąt jest. O, jakiś gracz. Yy, ale dobra, da się przeżyć. Yy, arbuziki, w ogóle nie widziałem arbuzików. No. Yy, w ogóle mm, myślę tak, czy by tego po prostu filmu nie podzielić na takie trzy odcineczki, czy tam dwa, bo po prostu będzie chyba za długi, mi się wydaje. No zobaczymy, jak to tam pójdzie. Mam na... O! O, przemiana. Ha! Aż do Armadillo dwa przeskoczyliśmy. Super. Super. Za... Za dwieście expa mamy kolejną postać. Kolejne zwierzę. Więc spoko. W ogóle pancernik jest mega fajny. Tak o, się turla. Dobra. O, gazela w sumie też jest spoko, bo fajnie, sko- fajnie skacze i może uciec od przeciwnika szybko. Dobra, wyczerpiemy sobie ten kryształek. Za dwa kropka jeden tysiąca expa następne. No już tylko pięćset expa, dobra. Znaczy, przepraszam. No tak, pięćset, pięćset. sto daje, ło. To tak dużo daje. Dobra, pozbieramy sobie to, bo to dużo daje. Tutaj mniej. Nie wiem, dlaczego tak jest. Bo to w sumie jest trudniej zdobyć. To mi się wydaje. No, jeśli filmik wam się spodoba, no to dajcie łapkę w górę i suba pod tym film i pod, pod tym filmem. Będzie mi bardzo miło, jeśli dobijecie, dobra, dajmy na to dziesięć łapek w górę.
No, jak dobijecie dziesięć łapek w górę, to, to wrzucam kolejny filmik. Dobra. Mogę już jeść cebulę? Nie. Ja bardzo lubię cebulę, bo one są po prostu tak O P. Ty, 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 ty. Widzieliście, jak się tu skitrał? Jejku, muszą to naprawić, nie? Bo po prostu, o! Wiecie, co lubię robić dzikiem? Robić tak. I szukamy jedzenia i się farmimy na kryształku, nie? O. I to jest po prostu super, nie? Hop. O. Tu jeszcze mamy. O, i mamy hienę. Dobra. Muszę to zrobić. Pa, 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 pa. Jak zniszczymy ten krzak, to nam to dużo da. Po, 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 po. dwa tysiące expa. No, dość dużo. Dobra, w każdym razie. Dobra. A po prostu będę robił cięcia w sumie między tymi. To też jest jakiś plan, żeby robić cięcia. Ja już nie mogę jeść tej karmy. Ona jest tylko dla niższych postaci. Dobra. Hiena. Teraz... O nie! Kurde, nie chciałem być polar bearem. Ja chcę być snake'iem. Dobra. A w każdym razie e, ten już tutaj e, polar bear. Chyba już może jeść cebulę, nie? Tak, już może jeść cebulę. Tak. Moje kochane cebule. Znaczy, nie wiem, czy to są cebule, czy to są dynie w ogóle. Napiszcie proszę w komentarzach, bo to jest... To jest... Nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem. Czy to są cebule, czy to są dynie jakieś. Proszę napiszcie mi w komentarzu, bo ja taki niepoinformowany jestem o tym. Po co mi to? Eee... Hmm, okej. Nie, powinni naprawić tego buga. Kryształek, kurde, pod y, tym aloesem. Krzak aloesu. Bardzo zdrowy. I ładny, ładny, można sobie w domu, w doniczce posadzić. Jest ładny.
Dobra, za pięćdziesiąt pięć tysięcy expa. Kryształek. No w sumie nie. Już nie będę jadł kryształków, bo zawsze są... Mango też w sumie dość dużo dają, tylko że one są często przy tych muchołapkach. Nie. Tak, muchołapkach, tak, dokładnie. Muchołapki. O, wodę, fajnie. Wodę i H P sobie tutaj. Dobra. Ech. Dobra. Wiecie co? Ja tutaj zrobię cięcie. Widzimy się za chwilę. Dobra. Halo? Dobra, jak widzicie, jestem już bizonem, więc... Tak, jestem już bizonem, więc... Trochę sobie wbiłem, dwie postacie wbiłem, więc... O kurde, to jest spider. Nie! Nie, proszę cię, nie! Nie. Bye. Nie, nie. Tak, tak, uciekłem mu. Jest. Akurat kiedy skończyłem cięcie. Tak, fajnie. Co ty chcesz osiągnąć w życiu? Jaki masz cel w życiu? Mm. Dobra. No, odsuń się! Odsuń się! Odsuń się! Dobra. Bum, bum. Nie. Kurde, ale ten pająk mnie przyciągnął. To jest... <gasps> Odkryłem! Co to jest? To nie jest cebula, to jest jakiś arbuz chyba, który się dzieli potem na kawałki. Dobra. Odkryłem. Ja stąd spadam. Ja stąd spadam, nie? Mnie nie widział, nie? Mnie nie widział. Czekajcie. Dobra. Uciekamy, uciekamy. Szybko, szybko, uciekamy. Szybko uciekamy. Uciekamy. Już.
O, kryształek. Kto tutaj jest? Halo? O, bizon. Elo. Cześć, ja też jestem bizonem. Jestem chyba trochę lepszy. Nie! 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 Ja chcę tam! Ja chcę tam! Nie, tu nie ma dziurek. Nie. Super. Nie, ja ci ucieknę, ja ci ucieknę. Czemu? Czemu on mnie nie chciał zjeść? Znaczy, no fajnie, nie? Ale... Ale czemu? Dobra, pustynia jest ogólnie dość niebezpieczna przez te pterodaktyle. To jest straszne po prostu, nie? Dobra. Pozwolicie mi nie mówić na to cebulę, bo ja już się przyzwyczaiłem, że mówię na to cebulę. A byk jest, znaczy ten bizon, czy, czy byk, nie wiem, chyba bizon. Jest o tyle fajny, że po prostu może szybko uciec, nie? Nawet jak go pterodaktyl ten, to może tym superatakiem sobie szybko uciec. Co? Rozważam ucieknięcie na, na biom leśny. Albo nie, już wiem. Już wiem, co będę robił. Będę farmił się po prostu między biomem między biomem pustynnym a leśnym. Tak zrobię, no. Tak zrobię. Dobra. Już niedługo dwieście pięćdziesiąt tysięcy expa i następna postać. W ogóle spróbuję zrobić jeszcze kolejne jakieś challenge, czyli na przykład tylko tylko o kurde, dwadzieścia. Yy, na przykład tylko zimowy biom challenge, bo zimowy biom bardzo lubię. Szczególnie być Sabertoothem. To jest moim zdaniem jedna z lepszych postaci w ogóle w tej grze. Tak szczerze. Bo po prostu ma faj-, mega fajny atak i na lądzie się nie pali, nie? Więc jest to bardzo dobra postać.
Dobra, Komodo Dragon. No, mogłem wybrać Cybertufa, ale tego nie zrobiłem. Dobra, tam ból. Co mi... O, dobra. W sumie jak mnie tyle pszczół atakuje, to raczej... Dobra. Mm. No. Ja, a, no, nie. I pszczoły mnie zabiją, nie? Pszczoły mnie zabiją. Tak, pszczoły mnie zabiją, kurde. No. No nie no. Ludzie, pszczoły mnie zabiją. A jeśli pszczoły mnie zabiją, to ja nie wiem, co ja zrobię, nie? A mięsko chyba mało daje, nie? czterysta. No dobra. czterysta to nawet. Nawet da się znieść. Nie mam wody, okej, nie mam wody. Jeśli tu jest źródełko? Nie, jakoś nie ma. Nie ma za dużo. A jestem spocony, kurde. To niedobrze, to niedobrze. Będę dostawał. <gasps> Kryształek! Dziękuję. Dziękuję. To jest najlepsze, co teraz mogło mi spotkać, nie? Nie dość, że sobie H P zregeneruję, to jeszcze wodę. Mógłbym na przykład takie coś zrobić? Mógłbym. Okej. Dobra. Robię kolejne cięcie, bo to będzie nudne. Halo? Dobra. Po cięciu. Jak widzicie, trochę... O kurde. Trochę expa sobie nabiłem. Eee, już niedługo mam kolejną postać. Nie. Nie zabijcie mnie, proszę. To był taki rajno niewkurzający, który po prostu mnie tak wkurzył. Bo on ciągle używał tej supermocy, nie? Kurde, ktoś... Aha, dobra, tu mi się klepie. Aha, fajnie. Dobra, jestem Spider. Spider może się spinać po drzewach, to jest spoko. O nie, nie, proszę, nie. Nie, nie chcę, proszę cię, nie. Nie, nie rób mi tego. Tak, tam jest czarny smok. Tak, tak, jest czarny smok. Nie rób mi tego, proszę cię. Nie rób mi tego, panie e, wkurzający. <gasps> Czarny smok! No super! No super! No jak tu się nie wkurzyć, nie? Tam pterodaktyl, tu czarny smok. No, normalka. Tutaj zwykły smok. No, też fajnie. Też fajnie. Kurde, no super.
Dobra. Dobra, robimy cięcie. Dobra, no niestety sprawa wygląda tak, że zjadli mnie. I, i po prostu, no po prostu parę razy mnie zjedli i no już mam tylko trzynaście tysięcy expa na początek, więc uznałem, że nie ma sensu tego dalej grać, więc trudno.